Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek z The Matriarch. Zapraszam oczywiście na początek do lajkowania, subowania oraz wbijania na Twitch TV jak link w opisie, polecam serdecznie. Zaczynamy sobie.
Niebieski 0.
Niebieski 0, dobrze, dobrze.
To jest Paulinką.
Nie widzę matrony póki co.
Jak się wchodzi? Kurde, zapomniałem, jak się wchodzi w dół.
Co jest matroną?
Stoję na włazie.
Bo ja myślałem, że ty jesteś, Eybi.
Nie, nie jestem. Ja po prostu się wyciszyłem, żeby odcinek zacząć.
Ja się wycisza do odcinka.
Ja jestem Paulinką, coś gadałam na streamku.
Okej, a pytanie, gramy z tymi?
Dobra, już ten.
Ze zdrajczyniami, czy jak?
Tak, tak, jest zdrajczynia.
Przecież grałem i zdrajcą jesteś, no nie udawaj.
No nieźle, jest na tych, na królikach. Poszła na górę.
Kopie! O, Sara. Cześć, Sara.
Dobra.
Cześć.
Wiksa, czemu jesteś zdrajcą?
Ej, ktoś na...
Jestem Daisy.
Ktoś brązowe ten?
O, odkopałam różowe.
No nie, chyba nikt nie odkopał
Ktoś brązowy odkopał?
No
brązowego.
A nie, nie poszliśmy,
kopię, ale no ja
Ja odkopałam różowe.
zapomnieliśmy o nim.
Ale brązowe.
Ale nie brązowe. Niebieskie było mówione, czy nie?
Tak, 0.
To niebieski 0, no.
No to
A, no to
Pomóż mi
jest
<laughs> To beka.
szybko,
ustawione.
wcisnąłem.
Nie, nie zdążymy.
Co?
No, nie uda się. No niestety.
Starałam się.
Kerre! Nie, no bez zdrajczyni.
Kurwa.
O!
No jest bez chyba.
Hello.
No, bez nie.
A to dziwne, to kliknąłem, żeby włączyć.
A no to nie ma zdrajczyni. No to powiem tak, no Sara jest zdrajczynią na pewno.
Nie.
A, no to...
No nie!
<laughs> Skoro tak mówisz, no dobrze.
To widzimy się zaraz.
My ci wierzymy, matrono.
Ej! A ja zapomniałam, jak się nazywam. <laughs> O, już wiem.
Już ci mówię.
Aha.
O!
No
Ona
Tak, żeby nie było
nie.
też już wie.
za szybko. No to tak, no jeszcze jednej mi w ogóle brakowało.
Wiesz, jak się nazywam?
Jezu, proszę
Matriarch.
Piątek lepiej.
pani.
No, no tak od razu.
Dzwon tak od razu?
Bo ja widziałem, że mi Grace w ogóle się nie pojawiła wczoraj.
Ona nam zaraz przedzwoniła. To zostaw ty mnie, brutalu, ty no! Czekaj, oj, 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 oj.
Ajajaj.
Ogólnie to chyba mi jeszcze Berta uciekła z rąbania drewna, ale nie jestem pewna.
Ja pierdolę!
Jakiego rąbania? Porąbana jesteś, hehe.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> A jaka?
Nie no, kurwa.
Kurwa, ja byłem na królikach, co ty robisz? <laughs> Uciekłem ci z rąbania drewna.
A jeszcze, nie wiem, Opa? Nie, to chyba była...
Kurwa, chłop nie wie, co się dzieje w ogóle. Wybiera losowo.
No,
No uciekłem mi z drewna!
On wszystko wie, ale nic nie wie.
Drzewo uciekło!
My trochę przechlapane ogólnie.
Siostro Eybi, sprawdź, czy on przypadkiem nie stream snajpi.
No.
<laughs> Idę patrzeć mu na dupę!
No, podejrzana sprawa.
No tak.
Po środku jest ten, nie?
Któren?
Ten z liczbami.
No, teoretycznie.
A nie, tutaj są różnie cyfry.
Różnie bywa.
Po prawej są...
No to chuj, zapierdalam kopać.
Jest teraz na królikach po lewej, jest na królikach po lewej.
Ja nie wiem, gdzie są króliki, proszę cię, kobieto. <laughs> Gdzie jest napis?
O kurde, no dobra, damy radę. <laughs>
A, tutaj jest.
Ej, uciekaj!
O! No i chuj.
Jaki jest? Jest jakiś numer?
<laughs> Niewidoczny różowy.
A, no to wow.
<laughs>
<laughs> Było warto.
Żółty też.
Przytuliła się do znaku.
Niewidoczny.
<laughs>
Tak.
Fajnie?
Niebieski 0.
Przytulny.
Dawaj, Berta, walnij jej.
Fajnie.
O tak.
I myślałem, że w dół pójdzie. Nie trafiłem.
Czemu nie kobieta?
No tak bywa.
Witam, witam, witam. Tutaj jedna Daisy się zabłąkała po...
Witam, witam.
Dlaczego mi to zrobiłaś?
<laughs> Zrobiłem.
Łaś.
<laughs> Zabłąkała się po moim placu pięknym.
<laughs> Kliknij sobie na nos, kliknij sobie na nos na tego bąbla.
Nie można tak, tak nie można.
Można.
Nie wiem, to by było za
Kliknij.
Nie można.
Można.
proste.
Będzie ho, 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 ho.
Mary wychodziła w ogóle na grządkę.
Święty Mikołaj przyjdzie, mówię ci.
Dajmy na Mary. No nie, ja już klikałem kiedy.
Przyjdzie Mary.
Kurde.
Przyjdzie chwała Mary poszła z tobą.
Prawie Merry Christmas.
Te siostry żarty są dzisiaj jakieś takie dobijające.
Dobra. Szczerze mówiąc, uważam, że nie mam szans. Mam tylko jedną cyfrę ogólnie.
Przebijające.
Nie no, dasz radę.
I to zero, które <laughs> nawet nie musisz wpisywać.
Ale no i to 0.
<laughs> Czyli twoje szanse na zwycięstwo.
No.
Tak, dokładnie, <laughs> dokładnie też tak uważam. Więc co, chyba idę YOLO po prostu. Jak mnie złapie, to mnie złapie. Nie mam nic do stracenia. Zielonego nie ma.
Ale jak okrąża nas.
Piątka różowy.
A to piątkę ci nawet wykopaliśmy.
Manewruję, mówisz?
Gdzie on jest z tą matroną?
Nie możemy jej podpowiadać.
Nie możecie.
No ale ja chciałam ją przestraszyć.
Na górze jest, na powierzchni.
Teraz możecie mówić, bo jestem nie na powierzchni.
No ale... O.
<laughs>
Ale to i tak.
Dawaj, gdzie? Gdzie jest? No nie ma na górze, ale oszukany jesteś po
A, ale ja nie chcę wyskoczyć, nie chcę wyskoczyć.
Ale jak
prostu, wiesz co?
Okej, gdzie jest ten różowy?
krąży. No już chyba i tak wie.
Ej, ale pusto w tych
Krąży jak szalona.
Raczej biel.
podziemiach.
Gdzie ona krąży?
No na górze!
Po mapie!
No nie było na górze.
A teraz była.
Nie było.
<laughs>
Ale
Była wtedy na rąbaniu.
Teraz było.
oszukista z ciebie jest.
Była
No była.
Dzień dobry.
narąbana wtedy.
Franceska, dlaczego to? O! Co? Co? Co?
Nieprzyjemna
O
Pojęcia, jedna minuta
sytuacja,
nie, ale wydałaś.
ogólnie.
bo wszyscy mnie opuścili, wszystkie moje zakonnice.
Tak, Helen?
No zauważyłem.
I ja nie wiem, co mam zrobić.
Wszystkie twoje zakonnice ci odpuści.
Tak, tak. Moje przyjaciółki, z którymi zawsze chodziłam na piwo
Ajajaj.
No dobra.
za
<laughs> Piwo w
O!
klasztorem.
niedzielę.
Za klasztorem.
<laughs>
To nie będzie Klara.
Na piwo za klasztorem.
Mówiłem?
Przyjaciółki.
No nie tym razem.
<laughs>
No nie tym razem, no to widzimy się zaraz.
Widzimy się za rok.
My się widzimy.
<laughs> Widzimy się w kolejną niedzielę za klasztorem. <laughs>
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 Musisz ten odcinek wypuścić w niedzielę, wiesz?
Tak? Czyli kiedy jest niedziela? A, za 3 dni.
Tak.
Wczoraj.
3 grudnia.
Daleko.
<clears throat>
O nie, no króliki! Mój Boże!
<laughs> Mój
Co?
Co tu się dzieje w tej grze?
Boże.
Co?
A, ona pierwszy raz zobaczyła króliki. Widać, że jednak odcinków nie ogląda.
Plus 16 powinna być.
No, niestety.
No nie, ja oglądam Among Us do jedzenia. Dzisiaj oglądałam.
Amog. Wow.
Taka jesteś do jedzenia.
A Bogu.
To tylko i wyłącznie dlatego, że chcesz, żeby
No, do jedzonka.
No.
Eybi ci życzył smacznego.
Tak, dokładnie.
Tak.
Taka zachłanna jesteś.
To dlatego.
<laughs> Tak, żeby zobaczyć siebie potem w filmie.
Tak.
<laughs>
To nie tak, że skipuję
Ale
Takiego to.
jak umrę.
nie, ktoś się podszywa.
Dobra, żółty 6, różowy 5.
To skipujesz? Proszę cię.
Nie no. A skipować nic.
Nie no, nie możesz skipować, bo w niektórych momentach jesteś ty i ja jednocześnie.
Przerażają mnie te króliki.
No, halo. Kto tutaj tak ucieka z tych króliczków? Pasztetu nie będzie na kolację.
Nikt nie uciekł.
Jak?
Loila.
Taka jedna zakonnica, której imię się zaczyna na P.
A kończę
Kurde, już było tak blisko.
Franceska?
na Lex.
A kończy na Aulinę. Paulina.
Ja już wszystko zrobiłam.
<laughs>
No to fajnie, to cieszymy się.
Wszystkie kody. <laughs> Nie, no żartuję.
Protch.
Dobrze poszło.
Kurczę, nie wyszło.
<laughs>
Kurde.
Stream sniper z zawodu, tak jak ja. Pięknie. <laughs>
To nieźle, wydało się.
Uważam, że mam wiele wspólnego.
No nieźle.
Dobra, ktoś chce być, czy wziąć losową?
Nie osoby.
Losowo będzie najlepiej.
Dobra.
Dawida i tak pewnie wyrzuci znowu, biedny Dawid.
A co, wyrzuciło go?
Tak.
No mówiłem.
No.
Pierwszy sześciowy meczu.
Nikt nie zwrócił na to uwagi, spokojnie.
Ej, co losowy wziąłeś?
<laughs> No mówiłem losowe, a chcesz być?
Będziesz matroną.
Nie. Żaden losowy.
No dobra.
Usuń.
Usunąłem.
Wybierz postać.
Czyli Wiksa Matrona, dobrze.
Wiksa teraz idzie.
No dobra.
Idealnie.
Niech wiksuje.
Dobra, czekajcie, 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 tylko
Ho, ho, ho.
Już.
zejdę na dół, muszę odpalić
Nie no, możesz się wyciszyć po prostu.
A jaki tam macie numer? Okej.
A.
Dobra, no jako że jest Wiksa, to idę kopać.
O, Yumi, dzień dobry, Yumi.
Dzień dobry.
Niebieski 2.
Sorry za spóźnienie.
Jesteś z nami już w grze, czy nie?
Ja też idę kopać
A mówiłem, że
A nie, nie jestem.
brązowe.
Niebieski 2.
20 minut po przyjdzie.
No idealnie.
No widzisz, jest 19.
No, ej, ale powiem wam, że Wrocław, ale tak ciężko było mi znaleźć, kurde, tort, że ja jestem w szoku. Naprawdę. A w końcu poszłam do
Ja do brązowego się pójdzie
Jest.
Herta.
dokopać.
Tak,
No co, to
Trzeba było
tak.
przecież cukierki sowa masz.
poprosić, to ja ci upiekę.
A, ale to na ostatnią chwilę zdążyłbyś?
No, oczywiście, że tak. Ja wszystkie torty mogę zrobić. Za odpowiednią cenę.
Kurde, dobra, to następnym razem.
Za odpowiednią cenę to ja mogę wszystkie torty
I po dzwonie.
Donata.
Brązowy 6.
zrobić.
Za donata.
Na donata, a zależy ile.
Brązowy 6. O, dzwon zniszczony.
O, nice.
No
<laughs>
I brązowe 6.
zniszczony.
A jaki jest niebieski?
Ale to Iwona tam ukradnie.
2.
Niebieski 2, brązowy 6, okej.
Tak jest. Nie ma dzwona, nie ma drzewa.
Kopać, kopać. <laughs> Wszyscy w kopalni.
<laughs> No co, no jak Wiksa sobie chodzi.
Ej, aż tak Wiksa? Nie.
O.
Dajcie mi
Dobra.
O, brązowy.
szansę.
O kurde.
A, był... O kurde, ale wykopaliśmy.
Dobra.
Można wejść w trakcie, czy muszę poczekać?
Ara, pomijamy. Musisz poczekać. Znaczy w sensie możesz wejść, ale będziesz spektatorem.
Okej. Aha, no to dobra.
No.
Tak jest.
Tak jest. Dobra, skipnijcie to.
Jeszcze jak? Ej ty!
To ja.
No. No nie skipowałeś.
Ja? Skipowałem. Chyba ty nie skipowałeś.
Nie wiem kto. To ja nie skipowałem?
Ty nie skipowałeś.
To on nie skipował.
Kochamy cię, Matrono.
Nie, to ty nie skipowałeś.
Kto je skipował?
Dobra.
To Irena nie skipowała.
Nikt.
Nie, to Nora. <laughs>
Nie, to Irenka.
Ja uważam, że to była opa.
Nie, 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 Daisy.
<laughs>
Ach, ach, ta Irena.
Nie, nie, to...
A nie, tylko nie Julia!
O Julia, nie.
Weź się, chujki.
Była taka podejrzana trochę ta Julia, no.
No.
Nie.
Julia Romea szukała.
Dobra, jaki kolor, jaki kolor?
Dzisiaj jest chyba żółty i zielony.
Goni mnie!
Żółty i zielony chyba dzisiaj jest. Albo...
Tak, żółty i zielony.
Dobra,
Ja idę ustawić brązowy, bo wykopałem brązowy.
dobra, o.
Ej, może mnie nie goni, co?
Ktoś sprawdzi te kolory?
Goni.
Ktoś sprawdzi kolory? Kolory sprawdźcie.
Dobra, idę sprawdzić.
Ej, nie goni mnie chyba.
Tylko muszę wyjść najpierw z podziemi. Dobra. Gdzieś jest? Gdzie wiadomo gdzie?
Nie wiem, goniła mnie na drzewie tam.
No nie, różowy pierwszy jest.
Dwa żółty.
I potem zielony jest.
Pytanie, eybi, dlaczego ty wrąbałeś tamtą osobę?
Potem niebieski.
O, wrąbałem. Nie.
8 jest różowy.
No bo...
8 różowy.
O! <laughs> Znalazła mnie!
Mówiłeś tam.
Nie no, nie wrąbałem osoby.
Jesteś?
Aj, złapała mnie. Żółty, żółty dwa.
No mówiłeś poprawnie, że a nie, bo to ty jesteś normą.
No, no.
Aha, czyli mówiłeś swoje nick, okej, dobra.
Nie no, ja mówiłem to, no ale przy każdym mówił jakieś losowe niki, no to stwierdziłem, że dobrym pomysłem będzie po prostu No właśnie dobrym pomysłem jest powiedzenie poprawnie, żeby zrobić jej...
Ale ty podałeś jako jedyny poprawny.
Odwrócona psychologia.
No odwróconą psychologię, no.
Mindfuck. Dokładnie.
Ajajaj.
Mi chyba.
Tak, pomiń, pomiń.
Aha, ja jestem tam, dobra.
Bo skoro Nora ten podawała swoje, to
Ale ktoś zobaczył zielone w ogóle?
Tak, mówił.
Nie, różowy 8 jest.
Różowy. A ty mówiłeś żółty.
To
Żółty dwa powiedziałem.
Mówił żółty 2, tak. I różowy był 8.
No tak.
No pomijajcie, no.
No czemu nie pomijacie?
Sara.
A niebieski co to było?
Sara.
Ile?
Niebieski 2.
Sara?
Nie, a niebieski to nie wiem, a nie trzy?
Sara. Nie, 2 było mówione.
Dzień dobry.
No dobra. Witaj.
No siema, siema.
Helenka! Helenka, gdzie ty biegasz?
Nie, no nie, zostaw Helenę!
Helenka!
Helena jest normalnie dobrą.
Helenka!
Aj,
Helenka jest fokusowana.
Fokus na Helenę. No, nie
A
<laughs>
dostaniesz orężady, zobacz.
jeszcze mogę? Mogę jeszcze? Nie mogę.
Nie możesz.
Nie.
Jeśli ci dzwona, nic już nie możesz.
<laughs>
Pytanie, czemu Sara w ogóle do ostatniej chwili nie zagłosowała?
Tak, bo dostałam donate'a. <laughs>
No
Aha.
Tak, tak.
nieźle, tak się
Co to
To już można
kurde.
wspólnego?
olać grę, tak?
Sorry.
Donatem się tutaj sugeruje, no.
Nie, naprawdę, przepraszam.
No. Naprawdę, no i nie wątpimy, że dostałeś donate'a.
Naprawdę, przepraszam, no.
Zielony 3, zielony 3.
Ja ci wierzę.
No tak mówię.
Mamy wszystko wykopane. Mamy wszystko, teraz wykopać.
Niebieski, ten, cztery to...
Niebieski 2.
Nie, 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 czwarty to niebieski jest.
Co?
No ale niebieski już mieliście.
No czwarty taki siwy?
To niebieski przedstawia.
Co?
Nie wiem. Mi się tak pokazuje.
Kto ci pokazuje?
To by się źle pokazuje. Wywalmy go, bo jest zdrajcą.
<laughs>
Nie jestem.
Ale a jaki masz nick, Dawid?
Ja pierwszy raz gram w... No opal.
Ej, ona stoi cały czas przy mnie? Cały czas, całą rundę stoi przy jednym tasku.
No i dobrze.
No to... No.
Masz to patrzy.
Aha, dobra, tu trzeba ustawić.
Dosłownie całą rundę, całą rundę.
O kurde, dopiero ogarnąłem. Czekajcie, to ja tam... O kurde.
Czemu żółty jest 0?
Nie wiem.
Kto przestawił żółty?
Zdrajca.
Ja nie...
Chyba ktoś zmienił.
Ja ten tylko ostatni, bo ja nie ogarniałem, jak to się robi.
Czekajcie.
Ale poprawiłem znowu na 6.
Czyli mówicie, że Opal, tak? Coś kombinuje?
Nie jestem.
Pomijam już, pomijam.
Pierwszy raz do gry gram Gremlin.
No dobrze, ale tak się zastanawiam.
I już jako zdrajca.
Dobra, niech.
W pierwszej rundzie
Mhm.
Ej.
byłem tą
Mhm.
Po energolka.
zdrajczynią, mnie wywaliło, więc...
Dzień dobry.
A, dlatego.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Pani chyba nigdzie nie było dzisiaj.
No tak się matrowa się obija, nie nawet nie przejścia wszystkich stanowisk pracy.
Dużo widziałam, panie.
O nie.
I nie widziałam
Matrowa się obija.
A teraz jest widziałaś.
na pewno tej pani.
O nie, Paulinka.
Jak mogłaś?
Przepraszam.
Nie było tak, że...
O nie.
Co? To nie było tak, że cały czas stała przy Paulince ponoć?
A, jestem.
Czy o co chodzi?
Nie wiem.
A co chodzi?
No właśnie, nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Nie wiem.
Ale o coś chodzi.
O co chodzi? Co się stało? Co poszło nie tak?
No, słyszałem te piwsko.
Nie, no co ty, to jest energol.
Mhm.
Co ty, na streamach takich rzeczy się nie pije.
To jest 8, różowy to jest 8.
No właśnie wiem, dlatego się dziwię.
No dlatego nie piję.
Czy te, co zostały, to zamierzają wygrać?
Coś strasznie się pieni ten energol.
Gdzie jest różowy?
<laughs> Jakie pieni? Gdzie to się pieni?
<laughs> No, po dźwięku słychać, jak nalewasz.
<laughs> Stream sniping!
Przecież ja nawet nie nalewam!
Jest dobrze.
To kto nalewa?
Przecież ja nawet go nie leję.
No nieźle.
Kto ci nalewa?
Żółty jaki?
Nie wiem.
Ja nie leję go nawet.
Ten jest.
Kurde, chyba AB żółty robił, czy nie?
Nie wiem.
No i bieg już nie ma.
AB chyba nie ma właśnie.
Nie możemy wam pomóc jako duchy.
Jeszcze jest zdrajca, o.
Przecież ja nie żyję.
Pewnie ta Dzień dobry.
Siema.
Mary, Mary, Mary.
Mama Mer, to nie ja!
Dużo mam zaznaczone.
Powiem ci tak, Wiksa.
Które robiły?
I co ma zaznaczone?
A ja, nieważne, nie było tematu. A chciałem ci pomóc.
O no nie.
Czym?
No
We wszystkim, żeby złapać te wszystkie złe zakonnice.
Aha.
chciałem ci dać 4 do wyboru i jedna poprawna. <laughs>
A po co to komu?
25%. Żeby jej trochę uprościć, bo nie daję sobie rady.
A komu to potrzebne? Nie, no dobrze, ma rozwalony dzwon, 3 drzewa powalone, no jest okej.
<laughs> Zajebiste.
Dobra, kto jeszcze tam żyje? Niech sprawdzi żółty. Czy żółty jest teraz w ogóle? Ja nie wiem.
No właśnie.
Ale żółty jest zaznaczony, dwa widzę.
No i wszystko zrobiła jedna osoba.
Bo losowo zaznaczyłam dwa, to nie jest znaczy dwa.
Aha.
<laughs> Losowo.
A w ogóle mamy klapę wykopaną?
No bo teraz chyba tak.
Losowo, aha.
Bo spytałam się,
Gdzie biegniesz?
Widzisz redstone, że masz
jaki jest
A mamy.
podświetlony.
żółty. 9?
Czekaj, już sprawdzam. Nie,
A miałeś puksa.
Ona jest u mnie na drewnie, cały czas jest na drewnie u mnie.
czerwono.
Różowy to jest 9, z tego co widzę, tam 6.
Ale żółty potrzebowaliśmy.
Żółty. Ona jest na drewnie cały czas u mnie, można ktoś sprawdzić.
A, no to nie wiem.
Cały czas stoi na tym drewnie.
Dobra, sprawdzę 3 żółte.
Nie, 3 to jest zielony.
Ale...
A, może być taki sam.
Wow.
Tak.
4, 8, 3, 12.
Ale zdrajca kombinuje.
A ja wiem, kto jest zdrajcą.
To pewnie ona.
Ach, ten zdrajca.
Dzień dobry.
Cześć!
Siema.
Cześć. Cześć, jestem Daisy.
Co tam?
O.
O nie.
Opal!
Opa.
Łopal! <laughs>
Daj.
No cóż.
No nie pykło.
Opal, o dziwo, nie poszło na opal.
No nie. Ale wiesz, zgnieciona, może pójdzie na rozpałkę, coś tego.
Dwa niebieski, nie wiem czy mamy, ale jest teraz.
Powinien być już dawno zaznaczony.
No nie wiem jak ten żółty.
To może idź na taska, bo chyba teraz żółtego i tak nie ma. Chyba że chcesz próbować. Jest na zającach.
Jak ja powiedziałam niebieski?
Idzie do góry.
Co ja powiedziałam przed chwilą niebieski? Dwa?
Dwa? Mhm.
To czemu jest trzy zaznaczony niebieski?
Nie wiem.
Tak.
Nie wiem.
Teraz nie wiem, czy ja źle zaznaczyłam, czy ja źle powiedziałam.
Ja też nie wiem.
<laughs> Tę grę.
Jeszcze raz.
Nie wiem.
A, nie wiem.
Czemu? Ej, to sprawdzić jeszcze raz.
Jak karne.
Jest zgadnąć żółty.
Dwa niebieski, tak, ktoś zaznaczył, ktoś źle zaznaczył niebieski. Ja tak już nie, ale już odznaczyłam, dobrze. Teraz trzeba zgadnąć żółty tylko.
No i zajebiście.
No i git.
<laughs> No i git.
Poprawiłam po kimś. No jeszcze.
No i zajebiście
<laughs>
<laughs> Wow.
mordo.
Jeszcze tylko żółty.
Sorry. Ruth, czemu napierdalasz tak szybko króliki?
Bo to Sara jest zdrajczynią!
A, dobrze ci tak.
Ajajaj!
<laughs>
Dobrze ci tak.
Gremlin chodzi i
Ktoś się tego spodziewał.
Wow. Gra wcale nie wziął podejrzanie przez wszystkie rundy.
Łatwo.
wcale nie wziął podejrzenie i wcale nie zmieniał tych numerków na kolorach.
No.
<laughs> 3 razy zamienił.
Aj tam, aj tam. Aj tam, aj tam.
<laughs> Najlepsze jest to, że kurde, ja wam mówiłem, że żółty jest 2 i Mikulia, nie no ja losowo ustawiłam sobie. No.
No
No jak ona
Ale
jak mi się wydaje, że losowo ustawiłam.
biega, co ona robi?
i tak nie ugra tego Mikulia niestety.
Ej, nie wiem, gdzie jest exit. O, tutaj.
Biega w tej i z powrotem.
Tak.
A, no to ja nie wiem, co jest źle, to ja nie wiem, co jest źle, to ja nie wiem, która cyfra jest źle.
Nie wiem, czy ci mogę powiedzieć.
No to robi.
Generalnie wszystkie przestawiałem ci o jeden.
Nie, no nie mówcie, nie mówcie. Aha, to nieźle.
<laughs> Ale to tam <laughs> szczegół.
No, to nie wiem, jak to zrobić.
Ale w ogóle...
Ucieknie,
No ale po co
Wyjść może,
przekop się.
poprzestawiałeś? Po co mogłeś wygrać z nami?
bo był traitorem.
Bez sensu.
Bo więcej dostaje jako traitor, a my mniej wtedy.
No ale przegrał.
No a wiesz, jaki on jest, no.
No i to się dużo przegrać, no. Poza tym ten, to mnie trochę bawiło, że w ostatniej chwili jeszcze nie kapnęła się, że jestem
O!
Dobra, mam IQ milion.
traitorem.
Brawo.
O!
Mam IQ milion.
Milion.
Dobra, wygrałem.
Tymczasem ktoś mówiący, że przestawiłem ci wszystko jeden. <laughs> Nie no, IQ
Ale
A może
milion.
domyśliłam się, że różowy.
Wow, ale się domyśliłaś, bo wszystkie inne pamiętałaś.
Bo pamiętałam, że brązowy 6, pamiętałam, że 2 niebieski przed chwilą sprawdziłam.
Zaraz przyjdę.
Gdzie idzie?
A przyjdź.
Gra?
Właśnie, gdzie to się idzie?
Rosołku sobie nalać idę.
Dwukropek, rosołek.
O, proszę.
Kogo nie ma?
Zupa?
Dobra, damy losowe, strajczyni tak.
Nie no, jakie losowe?
60 sekund. Losowe.
No jakie losowe?
A co, ty chcesz być? No dobrze.
Nie, Yumi za to, że się spóźniła.
A, to prawda, w sumie racja, masz rację.
O tak, Yumi, Yumi.
No.
Dawaj,
Nie!
Kara musi być.
Ale ja nie umiem.
no trudno, to się nauczy.
To się nauczysz.
Ale ja
Pora najwyższa. Które to już nagrywki, jak grasz matriarcha?
Drugie?
Co najmniej dziesiąte.
No, co najmniej dziesiąte.
<laughs> Drugie chyba w tym tygodniu.
<laughs> Coś w tym może być?
<laughs> Nie pamiętam. Ale następnym razem.
Jak o,
Nie ma następnym razem, idziesz
Ale nie.
następnym razem, wow.
No dobra, Jezu, dobra.
Następnym razem to ty się nie zapiszesz.
No dobra, dobra.
Następnym razem, przyjdzie kurde.
Nie podzieliłaś się z nami tym tortem, co zamówiłaś, to
Jakie tutaj kozacy?
No,
chociaż byś
Tak.
spóźniłaś
Ale jakby nie
poglądał.
się.
zamówiłam, wzięłam pierwszego lepszego z Biedronki, kurwa.
No ale
No.
Karty nie było.
wzięłaś i masz.
Jeszcze
Co to za przekleństwo,
A my nie mamy.
narzeka z Biedronki, my nie mamy nawet z Biedronki.
niekulturalne słowa są z dziewczyny.
<laughs>
No
Jak to
Ja nie mam.
właśnie.
nawet na swojej wsi Biedronki nie ma?
Ja
Ale biedaki.
nawet w Niemczech nie mam Biedronki.
Biedaki. Ej,
Ja to bym se tak, wiesz,
Ty tutaj masz jakiś
właśnie wiesz, Gremlin?
tak.
warbuch czy coś.
No.
Zjadł chleb.
Gremlin, bo ja myślałam, że ja tak, pójdę sobie
Jestem.
Dobra, startuję.
do Carrefoura i pójdę sobie do lodówki i se, kurczę, znajdę tam tort. I nie było, ogarniasz, bo se syrewy pomyliłam.
I się wycisz.
No nie, najgorzej, tylko nie... Najgorzej jak tak nie ma lodówki. <laughs>
Dobra, ja idę po brązowy, jakby co.
Najgorzej.
Dobra.
Ja kopię drzewo.
Dobra.
Najgorzej jak pieczywa nie ma w sklepie, to jest najgorsze.
No, to jest najgorzej, to jest...
<laughs> Tak, tragedia,
A to
Gdzie jest tam
tragedia.
świąteczna.
brązowy? Gdzieś tutaj był?
Exit mam na dole.
A, tutaj musimy w dół iść.
Sara, czemu ty nie
5 sekund do
Kop
odzywasz się do mnie?
dzwona.
dalej, kop dalej.
Co? Ja przecież to ja.
Brązowy jest na dole, brązowy jest na dole, musisz kopać się na dół.
A co?
Dobra, już wiem, już wiem. No bo pytałam, gdzie jest brązowy,
Dzwon rozwalili!
No ja rozwaliłem.
nic nie mówisz, tylko
A
Niebieski
chodzisz przy mnie.
No to
mamy w ogóle
4.
przecież kopię do brązowego.
mamy w ogóle matronę?
No już kopiemy, już kopiemy.
Niebieski 4.
Jest matrona w tej grze?
Yumi jest przecież matroną.
Dwójka brązowa. To jest, co jest...
A róż? A.
Niebieski, 4, 4 niebieskie.
Dobra, dobra. 4 niebieski, 2 brązowy, pamiętajcie.
Dobra, ostatnie drzewo idzie.
Dobrze.
Czyli dzwon i 3 drzewa już
<laughs>
Kurde, ale jesteś drwalem.
poszły. No a jaha.
<laughs> Kurde, Bela, ale się zajął.
A później będzie.
Tylko uważajcie, jak będziecie uciekać.
A brązowy jaki?
Ktoś chciał to drzewo.
Brązowy 2.
2.
Cztery niebieskie.
Pan Zlok zmienił się w tego burgera.
Ja uważam, że dwa taką robotę
Tak.
<laughs> W rywala się zmienił.
Rywala?
Tak jest.
Rywala, no, nasza restauracja.
A ktoś jadł tego rywala w ogóle?
<laughs> Tam to inaczej się nazywało trochę chyba.
<laughs>
Burdel drwala.
No to
Burdel drwala.
Luis.
Luis.
Louis!
Oj,
Louis.
Smacznego.
Dobra, przepraszam.
Dzięki.
Przepraszam.
Okej.
Przepraszam.
Już wiemy, kto
Oj, no wiem, no.
Was chyba pojebało trochę z tymi drzewami.
Pewnie tego drwala.
Nie, no co ty.
Kto to zrobił?
No, jakiś rywal to zrobił.
Ja nie
Tak.
Troszeczkę poebało z tym.
Jakaś
Na szczęście nie masz dzwona.
Kurde.
Nie no, nie mamy co robić, to musimy drzewa ścinać, no.
Tak, rzucamy.
Drzewa ścięte, dzwona.
Czemu ja?
No bo tak sobie wybrałam.
To on ścinał drzewa.
To on, to on.
Tak on sobie wybrałam.
Nieźle.
Dobra, szybko do podziemi.
A różowy?
No ale no,
Niebieski, żółty 7.
Różowy 7, różowy 7!
Dobra.
Różowy 7, idę wpisać.
Dobra.
Żółty też 7.
Dobra, czyli...
A to wszystkie mamy.
Nie, jeszcze nie mamy zielonego.
jeszcze nie. 7.
Musimy i tak kopać.
Żółty też 7.
O nie!
O, 4.
O, mam niebieski, a niebieski jaki to był?
4, 4.
4.
4.
Jak ona mogła tak wyjść?
Dobra.
No najgorzej jak tak wyjdzie, no.
Jak się pingowało, gdzie jest matrona?
Spacją.
Spacją.
A mogę do exit wpisać brązowy?
A, nie wiem, czy działa, bo to
Czy nie?
Nie, musisz słupek złapać brązowy.
Nie, musisz znaleźć ten słupek.
Znaleźć.
O.
Słupa.
Jak znajdziesz słupek, to tam wpisujesz i dopiero później do exita idziesz i otwierasz.
A kurde, ona nigdzie nie chodzi.
Julia, co się stało?
Kurde, bela, nic sobie nie mogę wykopać.
Pierwszy raz zostałem na zadaniu i nigdzie nie ma.
O, zielone wykopałem.
O,
A, no nie ma, nie ma.
Dobra.
Przyszła teraz.
mam jeden słupek.
Pusto.
Teraz nawet nie zapamięta pewnie.
U mnie też nie było.
Mam brązowy.
To Julia!
No to dwa jest brązowy.
Ja podejrzewam, że to Sara.
Sara? Sama jesteś Sara.
Jak nic.
No dobra. A nie, czekaj, to ja.
Oho.
<laughs>
Oho!
<laughs> To tym bardziej Sara.
Co, Berta? Czemu Berta?
Co? Nie.
Witam.
Jaka Berta?
Nie Berta, nie Berta.
Berta?
Nie, no jaka Berta?
Nie Berta!
Kto powiedział Berta?
Nie,
Nie Berta!
Nie.
Berta!
Jak to nie Berta?
No nie Berta!
Nie,
Oni się w Julia robią.
Przecież mówimy ci, że nie Berta, no.
<laughs> No to nie Berta!
Mówimy, że nie Berta.
Czemu nas nie słuchasz?
A, głupi, jaka Berta?
Jaka Berta? O nie, ja stąd nie wyjdę teraz, zawaliłem się drzewami, jestem na królikach i dupa.
No i dupa, no dupa. Najgorzej tak się zawalić drzewami, no
No.
O kurwa!
ale cóż.
Mam je!
Gdzie jest? A gdzie jest?
Gdzie jest?
<laughs> Koło dzwona.
O cholera, to nie wychodzę.
A.
Co ty tam robiłaś od tej poprzedniej?
Okej, co? Jest na drewnie, jest na drewnie, jest na drewnie.
Dobra, to wychodzę stąd. Kurde, szybko. Pa, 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 pa.
Dobra, pamiętajcie, że brązowy 2
Cześć. Nie!
trzeba ustawić.
O proszę.
Ona zaraz wygra.
Ta.
Kurde, szedłem po kolor.
Wszystkich wyłapię.
Teraz idę sprawdzić.
A, to ja też idę YOLO tak zwane.
9, 9 zielone, 9 zielone.
Chodź do nas. Ja jeszcze Helenkę widzę w zasięgu.
I ustawić 9. Znajdźcie żółty.
A jako duchy robimy co możemy, ale wiesz, to nikt nie współpracuje.
Niebieski był 4?
Tak.
Nie.
Dokładnie, jak sekund to w ogóle nie kopią.
Tak, był 4.
No.
Dobra, została 7, 7, 7, 7, 7 wpisz, 7 wpisz.
Żółty znalazłam.
7, 7, 7.
7?
A, tak, tak, o, <laughs> nie zdążyłem. Nie, nikt dalej brązowego nie wpisał, 2. O kurde, ale przejebane.
Najgorzej.
Kurde, Bela.
Ajajaj.
Ja tam już ucieczkę macie zrobioną.
Ej, powiemy jakieś randomowe imię, dobra?
Tak.
Jak ja nie jestem,
Frances powiemy.
Tak, no.
to Luis. <laughs> Dobra, niech będzie, no.
Nie.
Skipnę.
O, Frances to na pewno nie będzie, no.
Jak to Frances?
Nie, nie, nie.
Ale Frances przecież tam kopała.
Nie, nie.
Frances kopała przecież.
No ale to później przyszła dopiero.
No ale była tam Frances.
Dobra.
Co?
Cio!
Nie, nie, nie było jej.
Jaka Frances?
Nie, no kurde.
<laughs> Nie no, Grace, co wy gadacie?
Co?
Nie, no nie.
Dobra, ja nie wiem, co te
Nie,
Pracy nie było, Frances
zakonnice robią, się
przepraszam, Sara.
bardziej.
Niech będzie
kleją.
Nora, Nora.
Sara, no. Niech będzie.
Ale idzie rów.
Ajajaj.
A, niech idzie. Może iść.
A nie chcę, idzie. Kurde.
Kurde, Bela.
Dobrze.
Dobra. Daj mi traitor przez...
Jestem żabą.
Daj mi traitor wszystko przestawi. Kurde, Bela. Brązowy trzeba dwa ustawić.
Mamy już wszystkie cyfry?
Tak, tylko trzeba dwójkę brązową ustawić. Nie wiem, gdzie jest brązowy. Nie wiem, kto wykopał brązowy.
Na dole.
Szukam. Jest, mam brązowy.
Dobra, ustaw dwa.
Znaczy mam dwa.
Dwa. Dobra, idę do tego.
No.
Ech, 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 ech. No nie, no ktoś coś przestawił. Ten, zielony przestawił. Kurde bela.
Nie wiem, gdzie jest zielony.
Już ustawiłem. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dała je, nawet nie wiem, gdzie jest wyjście.
Dobra, proste.
Czekaj. O, nice, nice.
Essa.
Good job.
Chuj zdrajcą.
A ta Luis, to niezły Dawid, który nawet
To niezły Dawid.
Dobra.
nie umie nawet znaleźć tych.
Dobra. Ja tylko przestawiłem ten brązowy pod sam koniec.
Nie.
Wow, ale...
Ale żenada.
Wow, nawet... <laughs> Nawet nam wykopałeś, dzięki.
Nie.
<laughs>
<laughs> No.
Fanzloch teraz! Teraz fanzloch!
No, trzeba było, słuchaj.
Tak, fanzloch?
Nie, losowo, losowo teraz.
Mam znowu strajka.
Tak, losowo?
Nie, losowo dawajcie.
Nie, fanzloch!
Tak, tak, losowo.
No dobra, to losowo, no
Dawaj losowo, dawaj losowo.
Ale jesteście.
nacisk. Kończymy odcinek, elo.
No, losowo.